Cześć Wam kochani i kochane, witam Was serdecznie i zapraszam do nowego filmu, do nowej małej dramy mamy, w której opowiadam o aktualnych dramach e, oraz się maluję, e, także nie, nie przeciągając, lecimy! Dobra, ee, zaczynajmy. Oczywiście wszystkie nazwy, wszystkie linki do kosmetyków będą pod tym filmem, jak zresztą zawsze. E, wiecie co? Odprowadzałam dzisiaj moje dziecko do żłobka. <laughs> Brzmi to cudownie, nieważne, nie o tym dzisiaj. E, I gdzieś tam wyskoczyło mi właśnie, że e, Antoni Królikowski udzielił wywiadu e, w podcaście, to chyba jest podcast, chociaż ja tego słuchałam na YouTubie, e, w każdym razie podcast, który prowadzi Wojewódzki i, i Kędzierski. I tak jak mówię, akurat miałam czas, właśnie zaprowadzałam, czy wracając z tego żłobka i tak dalej, puściłam to sobie na przyspieszeniu. Nie ukrywam, że jak są takie długie naprawdę formy albo długie wywiady, to ja lubię sobie puścić po prostu na przyspieszeniu tam półtora albo jeden dwadzieścia pięć chociaż, żeby mniej więcej być na bieżąco z tym, na przykład co się dzieje, ale no nie zawsze chce mi się spędzać tych, nie wiem, ponad godziny chyba to trwa w oryginale na słuchaniu tego, pod, tego wywiadu, tego podcastu. E, także wysłuchałam całości, ja wysłuchałam całości, żebyście wy już po prostu nie musieli, jak to się mówi. E, ogólnie m, uważam, że wywiad był naprawdę bardzo fajny, bardzo dobry, nie, nie był to jakiś taki chłam. Mm, I wiecie co, fajnie, że to e, rzeczywiście prowadził Wojewódzki e, i Kędzierski, bo dosyć mocno, nawet nie, że przycisnęli Królikowskiego, ja też nie mam jakiegoś personalnego e, urazu. Pojawiło się tutaj, pojawił się tutaj film na jego temat i na temat tego, co się, co się działo i oczywiście nie szczędziłam tam, no ja wyrażałam swoją opinię, bo te filmy moje polegają na tym, że ja, czekajcie, bo patrzę na kolor, że jednak wyrażam swoją opinię, także wyraziłam tam oczywiście swoją opinię, nie każdy się musi z nią zgadzać. Mm. Natomiast to nie jest tak, że ja mam do niego jakąś nienawiść albo coś w tym stylu, to jest dla mnie neutralna osoba, jakbym spotkała na ulicy, to po prostu nic, jakby wiecie, nie mam jakichś takich personalnych ten. Um, ale no nie da się ukryć, że jest to osoba, która jak coś mówi, to rzeczywiście ma świadomość tego, co mówi, mógłby być dobrym politykiem, bo bardzo ładnie z niektórych um, pytań takich ciężkich naprawdę wypełza, powiedziałabym, ucieka od tematu gdzieś tam ten, a rzeczywiście tam Kuba Wojewódzki go bardzo fajnie gdzieś tam łapał, nakierowywał i tak dalej. Z tego, co tam w tym wywiadzie też się ukazało, dało się zrozumieć dosyć jasno, że oni się wszyscy prywatnie znają właśnie, a czy Wojewódzki oraz Kędzierski z Antkiem Królikowskim jakby się znają prywatnie i są na takich, że się lubią po prostu, jakby to było tam powiedziane i, i, i tyle, nie?
I nie ma w tym niczego złego. Ale widać, że to jest taka też znajomość, lubią się, ale są ze sobą jakby szczerzy jakby, no, no nie? Nie było tam jakiegoś lizodupstwa, niczego takiego. Nie było to jakby jednostronne, o, to nie było tak, że, że jechali po sobie, ale nie, ale nie było też takiego, że po prostu świergotania. Jeżeli mowa byłaby, była o mm, tematach takich no niefajnych, kontrowersyjnych, które i, i jakby działaniach Antka, które się nie podobały tam na przykład Wojewódzkiemu albo mm, temu drugiemu panu, to, to jakby mówili o tym wprost jakby, no nie? Także, także to było okej. Także jeżeli akurat macie czas, to, to polecam Wam, bo znaczy polecam Wam, spoko się tego słuchało, nie było to jakby, nie ułatwiało to mojej inteligencji, o, bo niektóre rzeczy czasami jak słucham po to, żeby być na bieżąco z niektórymi rzeczami, to uwłaczają mojej inteligencji. W ogóle ten róż jest bardzo dobry z Inglota. Tak jak mówię, poniżej będzie nazwa i wszystko. Ehm, także to. No i oczywiście zostały poruszone najbardziej gorące ostatnimi miesiącami, miesiącami e, tematy, jeżeli chodzi o pana Antoniego Królikowskiego. Był tak, jak mówię, dociskany i kilkukrotnie miałam, e, zwłaszcza na początku, takie coś, że Jesus, koleś, naprawdę nie. <laughs> Pogrążasz się po prostu tym, co mówisz. Um, Był poruszany temat, a bo to akurat był dzień, w którym Jacek Kurski już jakby został zdymisjonowany ze swojego, ze swojego stanowiska. Jak wiadomo, był on bardzo mocno powiązany z telewizją, z jedynką jakby, no nie? A czy z telewizją polską, nie z jedynką. A jak wiadomo, mama pana Królikowskiego to jest e, kultowa już, przysłowiowa Grażynka z Klanu. Także e, zarówno w sumie on też tam w jakichś różnych produkcjach się pojawiał i tak dalej. Także zarówno on, jak i cała rodzina z tą jedynką e, po prostu byli, byli związani. No a wiadomo, że na przykład Kuba Wojewódzki i Kędzierski to nie są jakby fani. Ja tutaj akurat nie będę się jakby wypowiadać, nie będę stawać po żadnej stronie i tak dalej. Natomiast no jasnym jest, iż, yy, iż oni, oni właśnie, tak jak mówię, Wojewódzki, Kędzierski są jakby antytelewizja polska i tak dalej, i tak dalej, pod obecnymi e, rządami. E, no i tak dociskali tego Królikowskiego i dociskali i widać było, że Królikowski jakby chciał w sumie się z nimi zgodzić, chciał coś powiedzieć, ale e, trochę to było takie polityczne, czy trochę bardzo polityczne z jego strony, że w sumie nie zabrał stanowiska, nie powiedział tego złego słowa na, na telewizję polską i tak dalej. No też z uwagi właśnie na to, że jego mama no jednak tam od, no od lat po prostu tę Grażynkę po prostu w tym klanie gra, no i po prostu no nie może. Wydaje mi się, że nie może. Trochę, nie wiem, czy to było właśnie bardziej z szacunku, czy z wyrachowania, że nie powiedział, że się nie ustosunkował jakby, jakby oni go tam dociskali, pytali, jaka jest jego opinia i tak dalej. I on, no, no nie, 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 Nie powiedział tego, co widać było, słychać było, że chciał po prostu powiedzieć. I zastanawiam się, czy to wynika właśnie bardziej z szacunku, czy bardziej um, z obawy, że nie wiem, gdyby coś powiedział, to jego mama mogłaby jakby albo to zrozumieć nieopatrznie, albo mogłaby mieć problemy, albo coś w tym stylu. Także to było takie... Um, to jest bardzo fajny też bronzer, niedrogi. Um, także to było takie, wiecie, małe jaja. O, małe jaja tu były pokazane. No można to nazwać szacunkiem, można to nazwać profesjonalizmem jakimś. Potem, później, później i jakby tym sobie trochę wyprostował to, co o nim pomyślałam właśnie na początku. Później w tym wywiadzie, to dużo później powiedział coś takiego i to było mądre, to było naprawdę mądre. Powiedział o tym, iż jakby nie będzie też na tę, tę telewizję polską jakby pluć, znaczy oczywiście ubieram to w swoje własne słowa i tak dalej. I oczywiście współpracował z telewizją polską, współpracował z telewizją polską również za rządów Kurskiego. I, i zrobił tam też wartościowe jakby rzeczy, zrobił tam to Miasto czterdzieści cztery, ale powiedział coś bardzo fajnego, że jednak no to jest telewizja polska, to jest jednak, jednak telewizja narodowa, to jest coś, co zawsze będzie. I nawet jeżeli nie lubi się osoby, która jest w tym momencie jakby u władzy, nie lubi się tego, co się tam w tym momencie dzieje, nie zgadza się w tym, z tym, w jaki sposób, nie wiem, są przekazywane informacje, wiadomości i tak dalej, to jednak to jest jakby pe- pewne dobro narodowe i jednak idą na tę telewizję i na produkcję olbrzymie pieniądze. Olbrzymie pieniądze, które idą oczywiście no, z budżetu państwa, z naszych podatków, więc to jest jakby dobro wspólne, więc oczywiście można jako aktor zanegować tę instytucję, można nie brać e, udziału, nie uczestniczyć, nie pracować dla telewizji polskiej, ale można też te pieniądze, które są jakby naszym wspólnym gdzieś tam dobrem narodowym, które są przeznaczone na, na różnego typu produkcje, można je wykorzystać i można spróbować mm, zrobić coś wartościowego i przekazać tam w tej telewizji polskiej coś wartościowego. I wydaje mi się, że to, co powiedział, to było, to było takie bardzo dojrzałe i bardzo mądre i powinien był to powiedzieć po prostu na początku, jak była właśnie, jak go tam Wojewódzki i Kędzierski dociskali o ten klan i o tą telewizję polską, o, tę, o tą współpracę z telewizją polską jakby. Jakby ich rola to jest taka, żeby dociskać swojego, um, swojego, jak to się mówi, no osobę, z którą prowadzą wywiad, nie? I tak jak mówię, to co powiedział, że właśnie pomimo tego, jakie się ma jakby poglądy i tak dalej, no to jest jakby jego, jego praca, no nie? I on nie zawsze sobie dorabia ideologię do pracy. I ja to jakby rozumiem, ja to gdzieś tam, gdzieś tam w pewien sposób szanuję. I to, co powiedział właśnie, to było fajne, nie? Że jako aktor, no to też to są olbrzymie pieniądze, tak jak mówię, wydawane na telewizję polską co roku, na produkcję telewizji polskiej i może fajnie, żeby to było, a czy to teraz już są moje słowa, żeby te, te pieniądze naprawdę były wydawane na jakieś wartościowe produkcje, a nie na po prostu filmy o Zenonie Martyniuku. Także to tutaj u mnie jakby plus, bo to było takie bardzo rozsądne i bardzo, bardzo mądre, co powiedział. Też mówił dosyć um, sporo o swoim tacie, dużo Kuba Wojewódzki tam właśnie o jego tacie wspominał, tam o relacji. Um, to było takie bardzo ciekawe, bardzo też takie wartościowe, wydaje mi się, takie bardzo, bardzo mądre. Kuba w ogóle go traktuje trochę jak tego, takiego chyba swojego podopiecznego odrobinę, może nie jak syna, ale jak tego jakiegoś, e, wiecie, bratanica albo bratanka, bratanica, bratanka, coś w, tom, coś w tym stylu. Jakby dało się wyczuć, e, wyczuć tę relację, ale tak jak mówię, jak mówili na przykład o tej walce sobowtórów, którą Królikowski organizował i chciał, chciał zorganizować, no to tam mu się dostało zarówno od Wojewódzkiego, jak i od Kędzierskiego, także tutaj nie było, nie było jakby zmiłuj. No jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to, to było zaraz po rozpoczęciu y, wojny na Ukrainie, jakby chyba zaraz, jakby tak od razu, od razu, nie? Kiedy było naprawdę, ten temat był na oczach wszystkich i na, na uszach wszystkich, na językach wszystkich, o tak się mówi. Oczywiście dalej jest, ale wiecie, o co chodzi. W tym momencie te emocje trochę już um, ostygły, jakby trochę, no brzydko mówiąc, tym wszystkim się mm, opatrzyło nam się jakby to ono, nie? Jest ten temat i tak dalej i jakby my żyjemy i jest wojna. Natomiast sam początek to było, to myślę, że wszyscy reagowaliśmy też troszeczkę inaczej, bo w ogóle nie było wiedzieć, wiadomo, co się dzieje, jak to się potoczy, jak to się wszystko stanie. Mm, więc w ogóle wszystko, co się działo na ten temat, było dużo bardziej dotykające nas. No i Królikowski wtedy wymyślił, a czy właśnie wymyślił, że on po prostu zrobi taką walkę sobowtórów Putina i Zełenskiego, prezydenta Ukrainy i prezydenta Rosji i po prostu no jakiś to był po prostu absolutnie jakiś dramat, no nie? Oczywiście potem szybko się z tego wycofał i w ogóle mówił, że miesiącami leczył rany i tak dalej, i tak dalej, no ale to był jego pomysł, który właśnie swego czasu mm, wszystkich oburzył. Ja jak to usłyszałam, to, bo mi to kumpel powiedział, myślałam, że to jest po prostu jakiś fake i ktoś sobie robi absolutne, absolutnie jaja. No i właśnie tutaj było ciekawe, a czy ciekawe, tu już właśnie wyszło coś, co mnie po prostu bardzo wkurza, kiedy słucham jego wypowiedzi i wywiadów z nim, że jest bardzo um, taki, cokolwiek nie mówi, o czymkolwiek nie mówi, to jest nakierowany, że ale mi też było ciężko, ale mi było źle, ale ja to musiałem coś tam, że wszystko, wszystko jest, wszystko okej, niby gdzieś tam przeprasza, niby bierze odpowiedzialność, mówi o tym, że to, co zrobił, ta, ten pomysł na tę walkę sobowtórów, to jest jedyna rzecz w jego karierze gdzieś tam zawodowej, czego naprawdę żałuje, czego naprawdę się wstydzi, po czym mówi, że ale jemu było ciężko, ale coś tam i tak jakby wiecie co, wiecie o co chodzi, nie? Mówi o czymś, mówi przeprasza i tak dalej i zamiast to wszystko wziąć na klatę To potem jednak koncentruje się i skupia i przerzuca uwagę na to, że jemu też było ciężko i że jemu też było trudno i właściwie jakikolwiek tam e, temat nie był poruszony, to zawsze to się w ten sposób, e, w ten sposób jakby, mm, w ten sposób właśnie przerzucał, co też fajnie właśnie ukracali i Wojewódzki, i Kędzierski, jakby nie, nie dopuszczali do tego, żeby to było centrum i sednem jakby całej, e, całej rozmowy, ale Królikowski bardzo mocno, bardzo mocno widać, że on w taki sposób po prostu żyje, funkcjonuje, rozmawia, że ta jego, to jego po prostu cierpienie i tak dalej jest jego, um, jego głównym zainteresowaniem, tak jakby mi się wydaje, nie? Bo tak jak mówię, nawet e, jak mówił o tej walce, on e, użył takiego sformułowania, że przeprasza mm, wszystkich, którzy y, poczuli się urażeni tamtym pomysłem. I to nie są dla mnie takie przeprosiny pod tytułem biorę to wszystko na klatę, a i czuli się urażeni tym pomysłem, ja też to musiałem przez miesiące odchorować i wszyscy o tym przez miesiące mówili. Więc po pierwsze, jak przepraszamy, to po prostu przepraszamy i mówiliśmy, że co, mówimy, że coś spieprzyliśmy i że to nie było fajne i tak dalej. A po prostu używanie formy, że przepraszam wszystkich, którzy mogli zostać, yy, mogli poczuć się urażeni moim pomysłem, to jest już po prostu słabe, bo to nie jest takie wzięcie pełnej odpowiedzialności i powiedzenie, że coś się spieprzyło. I po drugie przerzucanie to i mówienie właśnie, że o, dla mnie to też było ciężkie i bla, bla, bla. Na własne życie, nie? I po czym też powiedział, potem właśnie tam wojewódzki kędzierski, wojewódzki chyba to powiedział, że czy on w ogóle, czy, um, czy Królikowski w ogóle ma tego świadomość, że tym mężczyznom, którzy są sobowtórami właśnie i Putina, i Zełenskiego, że też im się bardzo oberwało, że też mają gdzieś tam przesrane, ja nie wiem dokładnie o co chodzi, ale oni to, o tym powiedzieli, że ci, ci panowie też mają gdzieś tam mm, jakby problemy w tym momencie, przez w sumie niego, przez w sumie, przez jego, przez, przez niego, przez Królikowskiego i przez jego działania. I on powiedział, że on jest właśnie w kontakcie z tymi panami, czy tam jednym z tych panów i tak naprawdę to nie był jego pomysł, tylko właśnie jeden z tych sobowtórów się do niego zgłosił, także to był pomysł tego sobowtóra, także takie, nie wiem, nie podoba mi się takie coś. Jak już o takim czymś mówimy, to bierzemy po prostu wszystko na swoje bary, na swoją klatę, bierzemy tę odpowiedzialność, a nie szukamy czegoś takiego właśnie takich zmiękczaczy wydarzenia, że no tak, ale mi też było ciężko, ja byłem pod ostrzałem, ja byłem wszędzie w mediach, to nie był mój pomysł, tylko ktoś inny z nim do mnie przyszedł. Tak, ale ty wziąłeś ten pomysł i ty go wypromowałeś, chciałeś gdzieś tam wypromować, to jest, to jest Padmagraf. Um, także... Um, nie wiem, taki po tych wszystkich jego wypowiedziach dla mnie wypłynął taki e, obraz człowieka, który e, nie ma za bardzo jaj troszeczkę, wiecie o co chodzi, nie? Takie, nie wiem, nie wiem, dla mnie, ja lubię ludzi, którzy jak już, teraz to będą wszystko moje opinie, co mówię, ja lubię ludzi, którzy e, biorą jednak odpowiedzialność za swoje czyny, którzy jak już coś spieprzą, no dobra, no spieprzyłem, no nie, jak już Przepraszają, to przepraszają, a nie przepraszając przerzucają na kogoś odpowiedzialność, bo oczywiście każdy z nas popełnia błędy, każdy z nas może dokonywać niewłaściwych wyborów i może się różnych rzeczy wstydzić i tak dalej. Natomiast no, za te rzeczy bierze się odpowiedzialność, zwłaszcza jeżeli się mówi, że już się zrozumiało i się przeprasza i się bardzo żałuje, no nie? Także w ogóle taki styl wypowiedzi, e, nie wiem, bardzo mi się kojarzy to, jak on mówi właśnie z jakimiś politykami, takie mm, przerzucanie tej odpowiedzialności i uciekanie w inne gdzieś tam zagadnienia, e, Także, no, takie to było, wiecie, nie? Tak jak mówię, dobrze, że ten wywiad prowadził wojewódzki kędzierski, bo oni są dosyć ostrzy i dosyć mocno nakierowywali go, żeby nie zbaczał z torów i nie zaczynał mówić o czymś innym po prostu niż temat, niż zadane pytanie. I jeszcze wiecie co, dosyć mocno mnie wkurzało, że em, tak naprawdę o czymkolwiek niewygodnym dla niego e, właśnie była mowa aktualnie wtedy, to cały czas jednak e, mówił o tym, że to był dla niego ciężki czas i tak dalej, i że nie był jakby do końca sobą, i że był pogubiony i tak dalej, i tak dalej. No i to takie też jest takie, takie to było dla mnie, nie wiem, nie powiedział chyba dokładnie, nie pamiętam, ale wydaje mi się, nie rzuciło mi się w ucho, musiałabym jeszcze to raz mocno przeanalizować. Chyba nie użył takiego czegoś, że, że miał depresję, to dlatego jakby nie zrzucił jakby bezpośrednio odpowiedzialności za swoje czyny na swoją chorobę, ale to było takie, no, że on miał ciężki czas i w ogóle, i w ogóle, i ciężki czas, że teraz już jest w dużo lepszym stanie i w ogóle, i w ogóle, nie? Także, no, nie wiem, takie to było miękkie jakby trochę, no nie? Jakby bał się powiedzieć, nie umiał wybrnąć jakby z niektórych o rzeczy, no nie? Bał się do końca powiedzieć, tak jak to było, jakby takie to było bardzo właśnie gadka polityczna, wiecie, polityków, nie? W ten sposób. Tak jakby, wiecie, określenia, że nie wiem, że go poniosło i tak dalej. Mm, trochę mówił o tym, że właśnie mm, tak to trochę zeszło na takie różne tematy, na przykład, że jego rodzice byli ze sobą od dwudziestego pierwszego tam roku życia mm, i Kuba Wojewódzki się spytał, jak on, co, tym, co on tym myśli, bo to jest jednak niesamowite i takie, no bardzo piękne, że można być ze sobą właściwie do, do końca, no nie, do śmierci, bo oni byli razem do, do śmierci pana Królikowskiego seniora. Um, y, i, um, I on tutaj powiedział takie, no, że takie coś, no, że w pewien sposób rzeczywiście go to, że on już oczywiście tego nie, <laughs> że on tego nie zrobi, nie ma na to szansy, ma trzydzieści trzy lata. Ma już na swoich, no już, już jakby on się teraz rozwodzi z Joanną Opozdą, także już małżeństwo miał, jest mu bardzo przykro, że nie udało mu się jakby to małżeństwo i, i jakby ten. Mówi też, że on nigdy nie marzył o ślubie, co jest jakby, nie wiem, niezbyt fajne do mówienia teraz w tym momencie, w tym kontekście, że żyjemy teraz w innych czasach i w ogóle, i w ogóle, że nie jest tak łatwo utrzymać związek. Też tam chyba Kędzierski to mówił, że no rzeczywiście, że Że teraz to jednak jest inne życie, mamy i social media, i mamy Tindery, i mamy, mamy, mamy aplikacje, jest tak dużo bodźców, ludzi dookoła nas, tak łatwo gdzieś tam zboczyć i w ogóle i poznać kogoś nowego i w ogóle, gdzie jednak kiedyś to były całkiem inne czasy i, i w ogóle, także e, to, przepraszam, że mówię i w ogóle, teraz usłyszałam, że mówię cały czas i w ogóle. Mm, także taka, nie wiem, ciekawa się rozmowa wiązała, ale tutaj znowu mówił o, o tym właśnie, mm, że patrząc na to właśnie mniej więcej ile, e, teraz moimi słowami mówię, że ile jakby jego tata osiągnął i w jak młodym wieku już właśnie tę mamę poznał i byli razem i tak dalej. E, I w dwa tysiące dwudziestym zmarł właśnie jego ojciec, pan Królikowski, e, Antka Królikowskiego ojciec, i dla niego to też było takie, że on chce z tego życia czerpać jak najwięcej. Też e, mówił, że chyba sześć lat temu usłyszał diagnozę, że ma stwardnienie rozsiane i tak mu się to wszystko nałożyło i chce, chciał po prostu czerpać z tego życia jak najwięcej, jak najszybciej i trochę się w tym wszystkim gdzieś tam pogubił e, i używa też takich słów, które w sumie są też bardzo ładne i, i takie bardzo mądre i takie autorefleksyjne dosyć, że to, co się dzieje, to jest jakby trochę zasłużył sobie, jakby, że to trochę jest na jego własne życzenie, bo chciał żyć na fulla. I też e, mówiąc o swoich wyborach właśnie aktorskich, e, ról przeróżnych, bo on chyba tam dużo uwagi gra, grał, gra, nie wiem, też mówił o tym, że tak naprawdę, to też jest odważne, że to powiedział, że e, tak naprawdę brał dużo ról dosyć mocno bezrefleksyjnie, bezrefleksyjnie, po prostu coś się nadarzało, więc to brał. Była okazja, żeby zarobić pieniądze, to to brał. I to jakby spoko, że o tym mówię, jakby ja to rozumiem i doceniam i gdzieś tam szanuję, że, że mówię otwarcie o takich rzeczach. No bo tam się go oczywiście czepiają za rolę i tak dalej, i tak dalej. Próbowali z niego wydobyć też, um, które jakby roli się wstydzi, która rola była najsłabsza, ale nie chciał tego powiedzieć. Jakby tam się pałętał, plątał i tak dalej, ale nie powiedział tego. E, ja nie wiem, bo ja nie, nie śledzę jego e, jakby aktorskiej kariery, też nie jestem największą fanką na świecie e, polskich produkcji. E, Nowego czasem puszczę sobie, ale to jest tak, jak puszczam sobie Hotel Paradise, po prostu to jest dla mnie taki poziom po prostu rozrywki i, i w ogóle. Um, także dosyć ciekawy wywiad, y, fajnie na pewno poprowadzony. Aha, jeszcze pewnie to jest dla wszystkich najciekawsze, um, o to dotyczące y, Joanny Opozdy. Czekajcie, tylko zrobię sobie jakieś usta. Padło też takie pytanie właśnie od Kuby Wojewódzkiego, mniej więcej co, czy żyje pa pasją, czy można będzie powiedzieć na jego pogrzebie, że to był człowiek, który żył, którego życie było pełne pasji, który żył pasją i co jest jego pasją. No i Antek po tam różnych tych jednak przyznał, że w sumie jego główną pasją, jego ogniem i w ogóle to są kobiety, aktorstwo i tak dalej, ale że w sumie kobiety. No i gdzieś tam się to na, na jego życiu rzeczywiście w pewien sposób odbija. E, I rzeczywiście mówi o tym, że on zawsze szaleje w miłości, że rzuca się na sto procent i w ogóle ma ten i tak właśnie w tym, w tym momencie jest, czyli domyślę ten z tą jego obecną partnerką, dla której zostawił swoją żonę z małym dzieckiem.
Eee, czy tam dzieckiem jeszcze nienarodzonym, czy z małym dzieckiem, już nie wiem. Ehm, nieważne zresztą. Ehm, także mówił o tym, właśnie mówił o tym, że on nigdy o ślubie nie marzył. Zadano mu pytanie, mm, czy ten ślub był taki właśnie, czy to był taki wymarzony ślub, czy chcieli tego ślubu, czy to był taki ślub z rozsądku, wiecie, w domyśle, bo, bo e, Joanna była w ciąży. I tu powiedział, że nie będzie e, jakby o tym mówił, bo jeszcze nie będzie robił z tego jeszcze większego cyrku, bo w tym momencie toczy się jeszcze rozwód, sprawa rozwodowa. Także tego nie powiedział, ale potem powiedział, że on o ślubie nigdy nie marzył gdzieś tam, także ten. I też powiedział, że to po ślubie takie też było dziwne, bo oni tak naprawdę nie mieszkali razem, on mieszkał naprzeciwko niej, miał mieszkanie naprzeciwko niej, co, co w ogóle... A czy są takie małżeństwa, są tacy ludzie i wiem, że Kora chyba tak długo żyła yy, ze swoim mężem, że mieli po prostu osobne mieszkania i jakby rozumiem w pełni potrzebę niezależności i potrzebę bycia osobną, ale skoro on mieszkał naprzeciwko swojej żony, a romans miał potem z sąsiadką, to chyba w, akurat w tym związku to rozwiązanie mieszkania osoby osobno nie było... Yy, nie wiem, może lepiej, że się skończyło szybciej niż miałoby się to ciągnąć latami, także nie wiem, czy było lepsze niż gorsze. No i mówi, że to właśnie to było takie wszystko dziwne i tak dalej. Mówi też sporo o swoim synu, że oczywiście chciałby z nim spędzać jak najwięcej czasu. W kwestii alimentów, no mówi, że to, że jest zabezpieczony, że komornik mu siedzi na obydwu kontach, czyli jest tam zabezpieczenie po prostu finansowe dla tego syna. Także no taki wywiad, powiedział kilka mądrych rzeczy, takich, że naprawdę spoko, tak jak mówię, taka, takie troszeczkę tej autorefleksji było, ale jednak o czymkolwiek by tam nie mówił, to mówił w takim kontekście, o ja biedny ja, ja też, mi, też mnie też było ciężko, ja też przeżyłem, tylko że wszystko, o czym mówi, że on też przeżył ciężkie chwile, to w dziewięćdziesięciu procentach przypadków była konsekwencja jego jakby głupich, nieprzemyślanych działań, decyzji. Nie mówię tutaj oczywiście o jego chorobie, bo, no bo wiadomo, że nie miał, nie miał na to wpływu i jest to, jest to straszna sprawa. Ale też jeżeli, jak to tak fajnie, a czy jak to tak rzeczywiście jak nad tym wszystkim pomyśleć, to i ta śmierć ojca, a czy najpierw diagnoza o chorobie, cztery lata później śmierć właśnie jego taty, z który chyba chorował na raka, z tego co zrozumiałam, bo tam była mowa o, o tym, że jeździli na chyba chemię czy naświetlania. To wszystko rzeczywiście mogło trochę zburzyć życie i wszystko i sprawić, że, że człowiek się gdzieś tam, gdzieś tam w tym wszystkim em, zagubił. E, aczkolwiek dla mnie no nie jest to nigdy wytłumaczenie, żeby robić jakby bagno i niszczyć innym ludziom życia i nie jest to wytłumaczenie dla mnie, dla tej akcji po prostu z walką sobowtórów w takiej sytuacji, w takim momencie przede wszystkim to było po prostu straszne. No to było przerażające. To dla mnie, myślałam, że to jest jakiś smutny, straszny fake, tak jak mówię. Um, potem cała, cała akcja z Joasią Opozdą, to zostawienie jej w ciąży jednak zaawansowanej, ten romans z sąsiadką. No on tym mówi, on tam też mówi o tym, że po prostu ludzie mu weszli z kamerami i w ogóle do sypialni, naruszyli gdzieś tam jego intymność i tak dalej. Tak, ale jesteś aktorem, jesteś osobą publiczną, więc pewnych rzeczy no, trzeba się po prostu spodziewać. No to jest jakby ryzyko zawodowe, to są rzeczy, Miłe i niemiłe związane z tym zawodem, także każdy zawód, każda czynność ma te swoje e, rzeczy idące obok razem z nimi, także, także to, no i jednak jest taki bardzo mocno ukierunkowany na siebie, dla mnie wynika oczywiście z tego wywiadu. E, no i to chyba wszystko z takich rzeczy istotniejszych. Także to, obejrzałam, znaczy wysłuchałam wywiadu, żebyście wy nie musieli, zrobiłam sobie make-up, wszystkie nazwy wszystkich kosmetyków są w opisie tego filmu. Oczywiście dajcie znać, co wy sądzicie o tej sprawie, dajcie znać, jeżeli, zwłaszcza jeżeli słuchaliście tego wywiadu. E, I cóż, ja ze swojej strony bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!